Bociany szykują się do odlotu. Nie wszystkie jednak będą mogły rozwinąć skrzydła, bo jest wiele rannych ptaków. Mają jednak swój azyl. Z pomocą spieszy Opolskie Centrum Leczenia i Rehabilitacji Dzikich Zwierząt „Avi”. Opolszczyzna bocianami stoi. Na polach można zobaczyć teraz i młode, i starsze osobniki.
Chodzę teraz dość często tutaj i obserwuję bociany. Jest ich bardzo dużo. Ostatnio naliczyliśmy z żoną z 45.
Trwa migracja bocianów do ciepłych krajów. Niestety nie wszystkich. Część z nich zimuje w Polsce na skutek poważnego urazu czy choroby. Czeka na nie wiele niebezpieczeństw.
Dużo jest takich niebezpieczeństw, szczególnie młode ptaki niedoświadczone. Bardzo dużo ich ginie podczas pierwszej migracji. Ulegają kolizjom na drutach, na przewodach energetycznych.
Nie zostają jednak pozostawione same sobie. Z pomocą idzie człowiek. W Zawadzie pod Opolem jest miejsce, gdzie znajdą swój azyl.
Zajmujemy się leczeniem, czyli właśnie przyjmujemy na przykład z gmin takie osobniki ranne, samodzielnie też niekiedy odławiamy, transportujemy do ośrodka, leczymy we współpracy z lekarzem weterynarii.
Wolontariusze walczą o życie każdego bociana. My także możemy pomóc. Jeśli widzimy rannego bociana, zadzwońmy do specjalistów.